Jestem w Oświęcimiu na ulicy Unii Europejskiej. Droga, na której mamy ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów na godzinę. Droga usytuowana wzdłuż drogi krajowej numer czterdzieści cztery oraz wzdłuż tutaj po lewej stronie zlokalizowanych zakładów chemicznych. Czy to jeszcze są zakłady chemiczne, czy już jakieś inne zakłady, tego nie wnikam. Generalnie tutaj y, strefa ekonomiczna, ogrom zakładów, jakichś hurtowni, magazynów. Y, droga taka, powiedziałbym, dość mocno, no, widziałem w życiu mocniej wyniszczone, y, no aczkolwiek no parę razy tutaj na jakąś dziurę się najechało. Na jej końcu mam skrzyżowanie z łamanym pierwszeństwem. Po lewej stronie mam wjazd na chyba właśnie te zakłady chemiczne. A po prawej stronie, jadąc w prawo, mam drogę krajową czterdzieści cztery. Mam skrzyżowanie ze znakiem stop i mam koniec obszaru zabudowanego. A sobie tutaj może pojadę, żeby było troszkę więcej trudności, to może sobie pojadę w lewo. Czyli muszę tutaj ustąpić pojazdom z prawej, z lewej strony, przypominam. Obszar zabudowany nam się skończył i możemy jechać siedemdziesiąt na godzinę, bo tyle na tyle zezwala nam oznakowanie. Miniemy jakieś skrzyżowanie bądź miniemy znak z odwołaniem tej siedemdziesiątki, będziemy sobie mogli jechać dziewięćdziesiąt.